Witajcie kochani w 13 odcinku zdrapkowym owocowej eksplozji całej paczki, którą dostałam od życiowego doradcy i zdrapuni. Bardzo, bardzo dziękuję. Oczywiście przypominam wszystkim nowym, że jest konkurs na kanale. Można wejść do konkursu w każdej chwili. Wpisujemy hasła pod filmikami i na samym końcu stworzymy fajne, piękne hasło, które trzeba będzie napisać w 20 odcinku. No i będziemy losować, tak jak już wczoraj wspominałam, aż 3 osoby. Także bardzo z tego się cieszę. Dzisiaj jest 13, więc mam zdrapeczkę na deser, czekoladkę z numerem 13 z Warszawy. <laughs> Więc zobaczymy, czy coś nam da. Ale ja lubię czekoladki. No i zobaczcie, zaczynamy owocowo ze śliwki. A ja śliweczkę bardzo lubię. Tutaj Was przybliżam, żeby lepiej było widać i drapiemy. Dziś drapiemy drapakiem make-upa i zobaczymy, co my tutaj będziemy mieli. Bo jest jak jest, ale ja i tak się cieszę. <laughs> No bo naprawdę jest to fajne, miłe ze strony doradcy, że taką fajną mi prezent taki fajny mi sprezentował. No nie spodziewałam się. Wpadli chyba z drapunią na ten pomysł, nie wiem. <laughs> Ale naprawdę bardzo, bardzo miło. No, naprawdę, gruszki. Tutaj mamy gruszeczki. No i będę miała tych owoców nie to, że dość, ale sporo. I mam nadzieję, że, bo idą mrozy, już jest mroźno w nocy, że może wymrozi to wszystko robactwo i nie będzie mrozów, jak będą kwitły drzewa, tak, owocowe, bo czasami jest tak, że taki mróz przyjdzie, to wymrozi wszystkie czereśnie, wiśnie i nie ma owoców, więc może w tym roku będzie lepiej. Chociaż w zeszłym nie było tak źle. Bo 2 lata temu było tak, że po prostu wymroziło wszystko, bo mróz był nie w odpowiednim czasie. No i nie było owoców, także no, ale mamy tutaj owocową eksplozję. <laughs> Zobaczymy, czy coś nam da. Jabłuszko, jabłuszko. No i co ostatnie? Melon. Ale melon nam niestety nic nie daje, więc mamy pierwszego pustaczka. Ale sprawdzimy. P, W. Ok. Następna zdrapeczka będzie z numerem 62. No i drapiemy. Ananas, kiwi, melon, Figa. Czekajcie, bo mam wrażenie, że figa tutaj, że się trzęsie telefon, jak drapie. Czy jeszcze jest figa tutaj? Dobra. Wiśnie. Tutaj wisienka i tutaj. Borówka. Chyba więcej nie ma. Kokos. Nie wiem, czemu tam zdrapałam. Jabłuszko. Awokado. O, i tutaj mamy jabłuszko jeszcze. Arbuz. Cytryna. Winogrono. Karambo. Co będzie pustaczek? Banan. Nie, mamy linię. Mamy linię, zobaczcie, tutaj. Chyba nic nie przegapiłam, bo nie było. Tak, nic nie przegapiłam i mamy tradycyjne 3 zł. Super. <laughs> Odcinek nie będzie na pusto. Także fajnie. Przystępujemy do następnej zdrapeczki z numerem 63. O, i dzisiaj hasło będzie jesteś. Także trójeczka jesteś. <laughs> Jestem bardzo ciekawa Waszych komentarzy, bo naprawdę są bardzo ciekawe. Nie są tak po prostu, że jedno słowo i koniec. Znaczy też są, nie mam nic przeciwko, ale bardzo fajnie, jak piszecie jakieś jeszcze słowa. Więc dzisiaj jest tylko takie hasło jesteś. Okej, wiśnia była, dobrze. Teraz co mamy? Arbuz. Gruszka. Cytryna. Kiwi. Winogrono. Ciekawa jestem, czy coś będzie pod rząd, czy nie. Banan. Figa. Czy będzie figa? Zobaczymy. Jabłuszko. Borówki. I tutaj są borówki. Melon. Czuję, że będzie przegrana. Pomarańcza. I tak jest. Także mamy przegraną. A i jak na razie mamy tylko jedną zdrapeczkę wygraną, ale jeszcze mamy dwie zdrapeczki, wszystko jest możliwe. Mam nadzieję, że dobrze widzicie. <clears throat> 64 zdrapka. Tak, mamy melon, winogrono, jabłuszko, Figa, banan, wiśnia, kokos. Tutaj jeszcze figę zakupiłam. Kokos, cytryna, pomarańcza, chyba więcej nie ma. Karambo, mamy tylko dwa. Ananas, tutaj, tutaj, arbuz, borówki i awokado. I mamy kolejnego pustaka. N, P, I. Ok. No to co, zabieramy się za ostatnią zdrapeczkę. Śliwkowa, może coś nam da. Jest to numer 65. Banan. No ciekawa jestem, bo to jak będzie 3 zł tylko, to będzie tak jak wczoraj. Truskawka. Arbuz. Kiwi. Ananas. Wiśnia. Awokado. Figa. Brzoskwinia. Więcej nie ma brzoskwini. Borówki. Cytryna. Gruszki. Kokos. I ostatnie jabłko, które nam nic nie daje. Także kochani, mamy tylko 3 zł. No, słabiutko rzeczywiście, bo wczoraj było 3 zł i dzisiaj jest 3 zł. No, ale jeszcze mamy tutaj na deser czekoladkę z numerem 13. Zobaczymy, czy coś nam tu da. Pozwolę sobie wziąć drapaczek mega zdrapki, bo jest mocniejszy i drapiemy. Mięta, czekolada, tiramisu, kakao, chyba, nie wiem, kokos, muszelka, kokos, nie, kakao, jak to się nazywa, nugat. Nie, coś nie idzie, no, drugą stroną. Tiramisu mięta, Nie ma nic. Precel nie ma. Muszelka, precel, serce. I niestety jest pusta. No co zrobić? Nie, coś się nie spisał. Także dzisiaj jesteśmy słabiutko. No nie ma tutaj, ale nie ma nic, więc nie będę tutaj się męczyć, tak? Mamy tylko 3 zł. <laughs> Tak też czasami jest. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, bierzcie udział w konkursie. Postaram się zrobić to na żywo. No i co? Do następnego odcinka. Pozdrawiam Was.